Nie chcę tracić czegoś, o co tyle walczyłem. Wiesz, jakie to jest dla mnie ważne.
Ale, a, a, a ja? A Daniel płakał wczoraj, jak dziecko, rozumiesz? On, on mógł mieć każdą. Tyle miał okazji, nigdy, nigdy mnie nie zdradził, nie oszukał, nic. A ja zrobiłam mu coś takiego.
Powiedziałaś mu o nas?
B- b- Powiedziałam mu, że chce się rozwieść.
To może można to jeszcze jakoś odkręcić.
Słyszysz, co ty mówisz? To, to jest żałosne.
Ja nie przemyślałem tego. Za szybko się zgodziłem. Ta twoja propozycja.
Jak to moja propozycja? Jak to moja propozycja? Przecież oboje tego chcieliśmy.